Z którym Bóg przemawia, jak to Biblia mówi, twarzą w twarz. Ale Jehowa powiedział, że ustanowię większego proroka jak Mojżesz, nie? To znasz te słowa, nie? Jeśli nie będziecie słuchać jego głosu, to no, pożegnacie się z życiem.
Tak.
Tak by można sparafrazować te słowa. Czyli już pisma wskazywały na Jezusa, ale też mówiły, kto go pośle, nie? Ja ustanowię, to mówił sam Jehowa, proroka większego jak Mojżesz. I jego macie słuchać, nie? Więc to znów proroctwa zwraca uwagę na Jehowę jako źródło tej inicjatywy. A z Dziejów 9 rozdział, który ten werset?
9:5.
Już znajdę. Mhm. Ale co dzięki temu chciałabyś, no, jaki cel tobie przyświecał, że go...
No, że apostoł Paweł rozmawiał z Jezusem, nie z Jehową.
Tak, ale to jest coś nowego.
No nie znał Jehowy.
A jako Żyd nie znał Jehowy, nie znał pism hebrajskich?
No nie.
Przecież on był uczony w prawie. On wiedział, że jedynym prawdziwym Bogiem jest Jehowa. Znał takie powiedzenie żydowskie, tak, że ja Jehowa jestem jeden Bóg.
Mhm.
Nie? To nawet jakby miało swoją taką nazwę, nie? Że Żydzi się tym utożsamiali, że dla nich te słowa z Księgi Powtórzonego Prawa, ja Jehowa jestem jedynym Bogiem, były czymś, co podsumowywało całe prawo. Więc Paweł znał Jehowę.
No apostoł Paweł właśnie tak powiedział. 1 Koryntian, 2 rozdział. Tak jak ja, kiedy do was przyszedłem, bracia, nie przyszedłem z niezwykłością mowy lub mądrością, gdy wam oznajmiałem świętą tajemnicę Bożą. Postanowiłem bowiem nie znać wśród was niczego oprócz Jezusa Chrystusa.
Mhm.
Czyli nie znał Jehowy.
Wiesz co, znów kontekst tutaj się jakby przychodzi z pomocą, bo tak jak powiedziałaś wcześniej, Jezus Chrystus odgrywa kluczową postać w zamierzeniu Bożym. My co do tego nie mamy wątpliwości. Zresztą przytoczyłaś wcześniej Dzieje 4:12, że w nikim innym nie ma wybawienia oprócz Chrystusie. I to był aspekt zamierzenia Bożego. I Paweł o tym mówił, nie?
Już powiedzieć.
Jeśli mówił Żydom, no to oni wierzyli w Jehowę tylko, bo znali przecież pisma hebrajskie, a o Jezusie nie wiedzieli. Musieli się dowiedzieć, dlatego apostoł Paweł koncentrował się na Jezusie.
No, 8 rozdział Jana.
Że Abrahama, 50 lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś.
Tak. I co z tego by mogło wynikać?
Że Abraham wierzył w Chrystusa.
Nie, tutaj jest mowa o wieku. Nie, bo Jezus powiedział, że zanim Abraham był, ja już istniałem. A oni mu zarzucili, jak ty możesz widzieć Abrahama, jak ty tyle lat masz, nie?
No bracie, ja ci powiem, bo pierwsza Mojżesza, bo było trzech buntowników, czyli Adam, Ewa, no i szatan, tak, Lucyfer.
A...
No i ojciec Chrystusa mówi, dobra, to ja zrobię porządek, czyli masz 6000 lat do szatana, węża, diabła i zobaczymy, nie, 6000 lat, czy tych ludzi wszystkich zwiedziesz. No i on mówi, że on zdepcze ci głowę, czyli Chrystus głowę ci zdepcze, to ukąsisz go w piętę. I Chrystus na Golgocie, jak go ukąsi w piętę, ten wąż, czyli jak wąż człowieka ukąsi w piętę, nie jeden człowiek przeżyje te jad węża. I Chrystus zmartwychwstał, ale jak głowę mu zdepcze wężowi, czyli głowa, to jest śmierć już. I tak dalej. I to się dzieje. I Abraham właśnie już wierzył w Chrystusa, bo oni wierzyli, te córki nadwierzyli, że urodzą tego Mesjasza. Było tak? I ten z nieba schodzili, współżyli z nieba i się rodziły Neofilowie. I dopiero Maria po 4000 latach urodziła Syna Bożego.
Mhm. Dobrze, kochani, ja wam powiem tak. Jeśli pozwolicie, znasz stanowisko Świadków Jehowy, bo byłeś świadkiem Jehowy. Wiesz, że Świadkowie Jehowy zgodnie z zasadami biblijnymi, to nie jest nasz wewnętrzny przepis, nie rozmawiają z osobami, które kiedyś były ochrzczone, ale mogę dokończyć.
Ale słuchaj, braciszku, w Kolosan 1:2 w Chrystusie poczekaj. I Samarytanka też rozmawiał Chrystus z Samarytanką. A ty, że nie chcesz rozmawiać, to zginiesz w Armagedonie, bo Jehowa cię na pewno uśmierci.
Mhm.
Dornik nie żyje.
Dlatego to jest, dlatego
Ja cię chcę wskrzesić, bo jestem jednym z 24 starszych. Prawda jest we mnie, jest Chrystus, ja reszta świata. Mi amerykański Jehowa i Watykan nie jest potrzebny, rozumiesz? Teraz będzie jedna ogólnoświatowa religia, a ja nie mam religii, mam wiarę w sobie, rozumiesz? Jak Chrystus wskrzesił moją żonę, którą mi system Świadków Jehowy rozbił 20 lat temu, 15 marca będzie, dwóch synów i żona. Ja cierpię dla Chrystusa, ale Chrystus mi obiecał, że ona wróci, ja będę królem. Teraz mówisz, z anioł mówi do ciebie, objawienie 21:12, anioł Bogdan, jedna z 12 bram. Jak chcesz wejść do 144 tysięcy, to słuchaj, wejdź przez moją bramę, Ameryka cię oszukała, rozumiesz, braciszku?
bardzo
Ja chcę cię błogosławić, nic więcej. Ja kocham Świadków Jehowy najlepiej na świecie. No. Wyłączy.
Błogosławimy.
Błogosławimy.
<laughs>
Będzie trzymał się zasady, że byłem i będzie mnie osądzał, że nie mogę rozmawiać. Ja mogę, to on nie może, bo Jehowa Święta Krowa mu zamknął usta.
No. Tak.
A Chrystus z Samarytanką rozmawiał. A ten Jehowa tak będzie ich niszczył, tych. Dobra, jest jeszcze.
No, bracie.
I Urszula, ja chciałem tylko to powiedzieć, bo twój znajomy nie dał dojść do słowa.
No. No, brat Bogdan, anioł.
Tak, brat. Jest tak, jeśli masz życzenie rozmawiać ze Świadkami Jehowy, czy też z nami, ze mną, z Bożenką, to z przyjemnością to zrobię. Nie mamy wpływu na to, czy... Jak twój brat ma na imię? Bogdan?
Bogdan, dany od Boga, Bogdan. Ja potrafię słuchać.
Dobrze. Jeśli masz życzenie przysłuchiwać się tej rozmowie, czy nawet, nie wiem, pomagać Urszuli, to my nie mamy przeciwko temu nic. Jeśli będziesz, Ula, chciała z nami rozmawiać, będziesz chciała, czujesz się pewnie podczas tych rozmów, żeby Bogdan tobie towarzyszył, odszukiwał wersety biblijne, może chcecie przedyskutować jakieś inne tematy.
Mhm. Mhm.
My jesteśmy chętni na takie rozmowy. Jakby kategorycznie nie stwierdzimy, że Bogdana nie ma być w pobliżu. Bo jeśli się czujesz bezpiecznie, uważasz, że ma wiedzę, to korzystaj z niej podczas tych rozmów i my będziemy prowadzić tego typu rozmowy, podejmiemy je. Tylko bardzo ważna jest sprawa, którą prosimy, żebyście uszanowali. Świadkowie Jehowy nie rozmawiają z osobami wykluczonymi. To nie jest wynikiem naszych wewnętrznych przepisów, tylko tak mówi Biblia. Jeśli zatem Bogdan będzie się włączał w tego typu rozmowy, no to ja będę się wyłączał, a jak będzie to robił często, to po prostu zablokuję telefon, bo tak jak Jezus powiedział, żeby nie mieć wspólnego z tymi, którzy odwracają się od prawdy, nie? Więc przemyślcie tę sprawę, jeśli będziesz, Ula, chciał, Urszula,
No drugi list Jana mogę jeszcze ino tu doczytać.
bardzo proszę, już odsłuchuję.
9 rozdział. Kto?
Drugi Jana,
Mhm.
już go znajdę, bo ja taki nie jestem wprawny. Drugi Jana, 9, który, werset 9.
Drugi Jana, 9 werset, tak.
Mhm. Proszę bardzo.
Kto się za daleko zapędza i nie trzyma się nauki Chrystusowej, nie ma Boga. Kto trwa w niej, ten ma i Ojca, i Syna.
Mhm.
To jeśli się trzymamy nauki Chrystusa,
Tak.
a nauka Chrystusa mówi właśnie, że mamy miłować nawet swoich nieprzyjaciół i mamy się za nich modlić i mamy wybaczać,
Mhm.
I dał nam właśnie Jezus Chrystus te przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Potem wszyscy nas poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Czyli prawo miłości Chrystusa jest większe niż prawo ludzkie, przepis jakiś tam kościelny czy przepis wewnętrzny. Mamy prawo Boże mieć w sercu i w nim chodzić, w tym prawie.
Zgadza się. Mhm. Jesteśmy też tego samego zdania, bo o tym mówi Biblia.
To czyim jesteś uczniem, bracia?
Ja jestem uczniem Chrystusa i Jehowy. Jezus zresztą powiedział, kto mnie przyjmuje, tego przyjmie też mój Ojciec.
No to
Nie? Tak jak mówiliśmy, że nie ma zbawienia, człowiek nie otrzyma zbawienia, jeśli nie będzie uznawał Jezusa. Więc ja jestem naśladowcą Jezusa, ale też pobieram nauki od Jehowy, bo przecież Jezus powiedział, ja sam nie czynię nic z własnej inicjatywy, to co słyszę, tak mówię. Mówię to, co mnie nauczył Ojciec, więc nauki Jezusa pochodzą od Jehowy. Więc słuchając Jezusa, to tak jakbym słuchał Jehowy.
no jego ojciec, nie nasz ojciec, tylko jego ojciec.
Jezus.
Jego ojciec mu przekazał te nauki i my mamy teraz jednego nauczyciela, Mateusza 23, 1, 8, że jest jeden nauczyciel, a my wszyscy właśnie jesteśmy braćmi i siostrami w Chrystusie.
Mhm.
No i mają być zbory Chrystusowe, Rzymian 16, 16, a nie zbory tam, jak właśnie są w religiach. Każdy sobie zrobili religię, swoje zbory, pozamykali się, a zborów Chrystusowych nie ma. Nie spotkałam jeszcze.
Wiesz co, często są, tutaj nazwy są różne. Czy to chodzi, wiesz, nie każdy zbór, który się nazywa Chrystusowy, jeśli by był, rzeczywiście respektuje nauki Chrystusa. Może nie tyle, co w tej nazwie tutaj tych zborów chodzi, ale przestrzeganiem, nie? Nauk Jezusa. Zresztą chrześcijanie to przecież ta nazwa się nie wzięła za czasów Jezusa, dopiero po śmierci Jezusa w Antiochii uczniów Chrystusa nazwano chrześcijanami. Nie? Więc ta nazwa może być dla chrześcijanie.
Chrystianie. Chrystianie, bo chrześcijanie to są właśnie od Jana Chrzciciela i chrzczą wodą, a chrystianie są od Chrystusa.
Nie.
Nie, nie, chrześcijanie, to jak w słowniku też zobaczysz, no to jest nazwa nie od chrztu, tylko właśnie od naśladowania Jezusa. Bo nazwa jest myląca rzeczywiście, nie? Że chrześcijanie to może chrzest. Nie, to jest właśnie nie, to jest z języka greckiego ma inne znaczenie. Chrześcijanin, czyli naśladowca Jezusa, nie?
No to wszystkie religie mówią, że są chrześcijanami, że naśladują Chrystusa, no ale widzimy, co robią, nie?
Natomiast
Po uczynkach ich poznacie, że oni powołują się na Chrystusa, przybierają postać aniołów światłości, a brata swego nienawidzą, którego widzą.